Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj poruszymy temat kandydatów na prezydenta Polski. Kto wyróżnia się w wyścigu? Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Rafał Trzaskowski jest kandydatem z ramienia Platformy Obywatelskiej, ma 53 lata i na razie ma największe poparcie wśród Polaków. Sławomir Mentzen jest kandydatem zgłoszonym przez partię Nowa Nadzieja, jest wiceliderem wyścigu o urząd prezydenta. 20 listopada skończy 39 lat. Karol Nawrocki jest kandydatem zgłoszonym przez partię PiS, jest w wieku 42 lat, jak na razie ma trzecie największe poparcie wśród obywateli. Szymon Hołownia jest kandydatem wystawionym przez partię Polska 2050. 3 września będzie miał 49 lat na karku. Aktualnie plasuje się na czwartej pozycji w walce o urząd prezydenta. Krzysztof Bosak pochodzi z partii Ruch Narodowy, 13 czerwca skończy 43 lata. Jak na razie plasuje się na piątej pozycji w walce o pałac prezydencki. Marek Jakubiak jest związany z partią Federacja dla Rzeczypospolitej i Kukiz 15. 30 kwietnia będzie obchodził 66. urodziny, co czyni go najstarszym z kandydatów. Obecnie znajduje się na szóstej pozycji w wyścigu o prezydenturę. No to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!